Udało się. A, musimy mieć... Dobra. To nienawidzę tej postaci, naprawdę. To lubię bardzo. Dobra, zagramy jeszcze jedną gierkę. Tylko, o, ale czego się to nie odblokowało? Hm? Tutaj powinniśmy mieć, że jest wygrana. Czy któryś mod? To raczej nie, nie. To synergia po prostu. Synergię. To możemy wyłączyć. Żeby nie było. No ale tak to nie mam żadnych takich. Możliwe, że tylko ten No Curses coś mi zmienia. No dobra, no zagramy. No zagramy na hardzie. To nie wiem, czy przegram, czy wygram. A, dobra. A, trzeba wygrać z mamą bez modów. Okej, no to tak zrobimy. Mody. Wszystkie mody wyłączamy. No i dobra. No to zagramy na hardzie. Bez opisów, bez niczego. Dobra, wchodzimy od razu. A, najgorszy. No ty kurwa. Jestem debilem, nie? Chyba nie powinienem przeklinać, jak chcę to wrzucić na YouTube. Nie wiem. Nigdy nie wrzucałem. Zobaczymy. Może... No nie, znowu jakieś gówniane muchy mi daje. Ja pierdzielę, no. Dlaczego ja dostaję jakieś... O, przynajmniej Soul Heart. Mogłem nie brać teraz. Pewnie go stracę. I weźmiemy, pójdziemy na ten... O, możemy się tak teraz. Chyba obydwa. To na pewno. I to chyba też. To Brimstone'a nam da. Na pokój. Na bossie tego użyjemy. Może w sumie tu też? Nie. Wiedziałem, że stracę tego Soul Hearta. To są trzy pokoje. Ja, ale skaszeniłem. Myślałem, że dwa. Myślałem, że dwa.
No cóż. Nie pomyślałem. No najwyżej przegram. Nie, to w sumie raczej z tym bossem nie powinienem przegrać. Chyba że postawi kupę kurwa, w takim miejscu. Znowu przeklinam. Dobra, no to będzie plus 18 i tyle. Przecież ja mówię, ja nie robię tego, żeby zarabiać. Bardziej bym chciał, żeby ktoś, kto wejdzie na kanał, żeby wszedł na tego. Żeby wszedł na streama. Na tym mi bardziej zależy. Żeby tutaj jakaś interakcja była z ludźmi. No nie! No przecież zginę zaraz. Dobrze, że się udało to. No to może Soulheart? Nie. Ale o, to. O, to kolejny. To mi damage upa może dać. A to mi da speed downa, bo po co miałby mi dać coś lepszego? Po tym bossie trzeba wyjść z pokoju i wejść, wtedy te kubki się resetują i są jak normalne. A tak to nic nie dropi, jak nie zrobimy tak. Tak słyszałem. Nie dam sobie ręki za to uciąć, ale tak słyszałem. Teraz fajnie by było dostać się do tego Devil Roomu, nie? Nie stracić szansy. Chociaż raczej nie wydaje mi się, żeby mi się to udało. Dobra, jednak się uda. Muszę teraz zachować tego na tego. Tego Brimstone'a na bossa, bo to po to go wziąłem. Specjalnie się ucieszyłem z tej karty, a tylko teraz to musiałbym wziąć jakiegoś deala. Mam jedno serduszko. Żebym dostał jakiegoś Blackhearta. Bo inaczej no to zginę, no to nie ma sensu. A żeby tylko Azazela. I nie wiem, czy w ogóle to nie trzeba ten wygrać, żeby się odblokował Azazel. Back Infested. I tu możemy użyć. To jest duży pokój, da nam dwa ładunki od razu. Tam da nam bombkę. O, to jest całkiem dobry spokój item, bo może spetryfikować przeciwników, że sfrizować, o dobra, brakowało mi słowa. O, i oni się tu będą, i jeszcze obrażenia będą dostawać. O. Tutaj dostałem. Chodźcie, chodźcie. A jak się ma taki item? BBF on się nazywa chyba? Soulheart nie. Ale coiniki możemy wpłacić. Wiem, że to chyba nic mi nie da. Na początku. O Jezu, dwóch. Dobra, spoko.
Monstro Stów. Kompletnie niepotrzebny item. Ale potrzebny Soul Heart. No i dobra. Bierzemy to. Myślałem, że dostanę. Azazel! Damage upik. Elegancko. Większa szansa na Devil Room. Fajno, fajno. Teraz byle nie zginąć. O, z niego może polecieć HP up. Haha. Nie cieszyłbym się z tego HP upa. Chyba nigdy. Oprócz właśnie takiej sytuacji, jak mamy teraz. Że nie mam tego. Nie mam zdrowia, dobra. On zginie. Oni tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. W niego. Tak jest, o to chodziło. To fajne jest, bo właśnie przyciąga to, co mam, nie pamiętam, jak się nazywa ten item. Przyciąga, to taka czarna dziura, czy coś takiego, no to przyciąga. Ocular Rift? Chyba tak. Przyciąga. No i jak mam jeszcze to, to wciąga i zadaje obrażenia. No super, dzięki. Zobaczymy, czy tu nie będzie tego. Nie. Secret Roomu, czy tam nie ma. Bang, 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 bang. Gin, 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 gin. Dobra. Dobra, zwiększymy sobie szansę na Devil Room. Mamy 7 goldów. Tak jest, dzięki. Teraz to już raczej nie zginiemy. Chociaż to jest hard mode. To nie wiem. Dobra, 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 dobra. Nie, jeszcze nie. Widzicie, o wiele lepsze to podejście jest, nie? O wiele lepsze, naprawdę. O, kojnik. Kojnik, kojnik. Nie, dobra, daleko jest do tego sklepu. Niektórzy sobie, ja wiem, że sobie niektórzy instalują mody, żeby jeszcze bardziej utrudnić rozgrywkę, ale ja nie lubię trudnych gier. Ja chcę się dobrze bawić, przepraszam. Coś mi... Nie. To jest słabe. Zobaczymy, co to za karta, bo może Joker. Nie, tu dajmy dwa razy więcej kaski. Tutaj wysadzimy bombka za bombkę plus coinik do tego. O nie, nie wezmę jej. Ale swaliłem. Mogłem szybciej podbiec. Skaszaniłem. Tutaj może być Secret Room.
I jest. Wiem, że nie używam aktywnego, ale wolę sobie zostawić. O, zwłaszcza jeden pokój właśnie. O nie, dostałem. Dobrze, że to nie champion, bo dostał całe serduszko. Dobra, i teraz zginą wszyscy. Dzięki, dzięki. Tutaj. No kiedy to mnie niby trafiło? Zajedwabiście. No to. O, chociaż w sumie luck up. A nie mam żadnych efektów. A mam tego. Cooler Rifta. To mam, to mi się przyda. Tam nie pójdziemy. A po to mam dwie bomby. To możemy iść. Może item jakiś tearsupik? Nie. Kurwa, 3 coiny. Deal życia po prostu. On wybucha. On też. Oni też. O Jezu, dostałem. Nie podoba mi się to. Bang. Dobra, dzięki. Co to za tower? Bomby. No, na środku pokoju bomby. Kurwa, ty! O, no fajnie, że nie ma bomby, bo to mogło mieć Soul Hearta, zapewne. Jest! Tears up! W końcu dobra piguła. Pomiędzy... No otwórz. Otwórz. No nie, nie, nie. I czy ja mógłbym dostać jakieś zdrowie? Jakiegoś Soul Hearta? Coin. O, technology, technology. Gdzie? Oj, Soul Heart. Bang, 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 bang. Dawno nie miałem technologii. O, i weźmiemy jeszcze to. Tu wpłacimy jednego. I pójdziemy tego z X-em, kamienia. Tu na górze był. I Soul Hearta może dostanie. Nawet dwa. Bang, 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 bang. Teraz, żeby tylko przejść. Potem możemy sobie włączyć te mody. Kluczyk przyda nam się. Bombka by się bardziej przydała, ale...
Mówiłem wczoraj na streamie, że mam nowego pieska, małego szczeniaczka. No i dzisiaj był pierwszy raz dłużej w domu. Kurde! Nie mam coina. I wytrzymał, nic nie zrobił w swoim legowisku. Jestem taki dumny z niego, ale jest takim gnojem, bo gryzie starszego pieska, co mamy. Dokucza mu ciągle. Chce się z nim bawić, a tamten się go boi trochę, bo za bardzo natarczywy jest. O nie, ty kurwo. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie! Lil Chubby. Speed up, Soul Heart. To jest item, który nam przekonwertuje czerwone serduszko w Soul Heart, ale mamy tylko jedno. Czy to jest Tears Up? Jej! Teraz będziemy strzelać szybciej. Idziemy do góry. No i ten piesek, on w ogóle... Ja wiem, że to on jest malutki, on nie ma nawet 3 miesięcy jeszcze. Ale w ogóle nie chce robić nam ani siku, ani nic na dworze. I to jest takie... No, idziemy z nim na dwór, no nie? I chodzę z nim. I ileś tam czasu, tu na trawkę, tu coś tam. A on tylko się wróci do domu, cyk i na podłogę robi. Gdzie się ileś tam czasu na dworze z nim spędziło, żeby się załatwił, ale nie, on, no nie wiem, no nie wiem dlaczego tak jest u piesków z tym wcześniejszym. Nie mieliśmy takiej sytuacji, ale mieliśmy problem, bo nie chciał w ogóle chodzić na spacery. No a ten znowu chce chodzić, ale nie chce nic na nich robić, no nie? I musimy cierpliwie czekać, aż się nauczy robić na dworze. I musimy sprzątać. <laughs> Niestety w domu. No ale zachciało się pieska, to tak jest. Ale tak, pierwszej nocy zrobił, bo zamykamy w klatce kenelowej, no i zrobił tam siku, kupę, ale już kolejnej nocy nie zrobił kompletnie nic w klatce. I tak tacy byliśmy z żoną dumni z niego, <laughs> że nic nie zrobił. Wiem, że to mała rzecz, ale nas tak ucieszyło, że kurde, no zasrane gówno. Całego Soul Hearta straciłem.
A trochę głupoty gadam, a tu Izaczek ma być tym główną rzeczą. Jeszcze nie wiem, jak to wyciąć, żeby z tego odcinek zrobić. O, pigułki. Tam są chyba ze dwie. Może jakiś HP up? Infested. No ale to o pierdołach też można pogadać, tak? O, Kaiser! +1. Tears up. Tears up. Weźmy Balls of Steel. O, something wrong. O, to też się przyda. Mam gdzieś pigułę jeszcze? Nie. Tędy, tędy, tędy. No i takie tearsy to ja rozumiem. Piguły mi teraz dawaj, a nie. Teraz to ja chcę piguły. Idziemy tu jeszcze? Nie ma nic. Teraz tak. To, to. No i to są obrażenia, a nie. Jakieś popierdółki. Mam kontakt kolejny. Brimstone, Brimstone, bad gas, bad job. To mi da drugie życie, ale czy to mnie nie zabije? Ja. To weźmiemy na pewno. Ryzykować czy nie ryzykować? Przeżyję czy nie? Mam za dobre itemy, żeby ryzykować. No niestety. A mam bardzo mało zdrowia. O, może HP up? Nie HP up, ale Black Heart. Otworzymy te skrzynki, ale najpierw ich pokonamy. Bo się zatnę i mi któraś z bomb zrobi krzywdę. Pewnie znając życie. Pomaga ten item, ten Ocular Rift, ale czasem też przeszkadza. Bo właśnie zmieni trajektorię. Zatrujemy go. Leci do mnie. Kurwa! Muszę przestać przeklinać. Ja chcę to wrzucać. Wiem, że to nie będzie zarabiać, ale tak czy siak, żeby mnie nie uciął YouTube. O nie! Tu dostanę obrażenie na pewno. Wiedziałem. Dobra, teraz jestem. Co za mango ze mnie? Nie żyj. Nie! Nie!
Ale jestem nobem. Dobra. Kończymy to. To kończymy. A idziemy na